Intel Core i siedem dwa tysiące sześćset. Ten kawałek krzemu z obozu niebieskich został zaprezentowany światu czwartego stycznia dwa tysiące jedenastego roku w cenie około tysiąca stu pięćdziesięciu złotych. Mimo że ten procesor ma już ponad jedenaście lat na karku, to nadal jest chętnie wykorzystywany do budowy gotowców oraz jest ulubionym kawałkiem krzemu większości handlarzy z Allegro. Dzięki temu niestety produkt Intela w dzisiejszych czasach okrył się niechlubną sławą, a wzmianki o jego wykorzystaniu w gotowych komputerach wywołują minę politowania u osób obeznanych w temacie budowania pecetów. Mimo wszystko procesor sam w sobie nie jest zły i gdyby nie fakt, że za całą przestarzałą już platformę L G A jedenaście pięćdziesiąt pięć trzeba zapłacić horrendalne pieniądze, to w dzisiejszych czasach byłby to nadal całkiem niezły wybór. Oczywiście pod warunkiem, że nie będziemy wymagać od niego niczego więcej niż płynna rozgrywka w starszych kilkuletnich tytułach. Mimo że tytuł filmu jasno mówi o teście i siedem dwa tysiące sześćset, to do dzisiejszego odcinka zaopatrzyłem się w model i siedem dwa tysiące sześćset K. Chcę tym zabiegiem przysłowiowo upiec dwie pieczenie na jednym ogniu, a jako że różnica między tymi procesorami odnosi się jedynie do możliwości podkręcania, to uznałem, że takie porównanie z odpowiednio mocnym G P U może być dosyć ciekawe dla większości osób. Tak więc przejdźmy do omówienia pełnej specyfikacji modelu dwa tysiące sześćset, jak i dwa tysiące sześćset K. Oba te procesory zostały wypuszczone na rynek w pierwszym kwartale dwa tysiące jedenastego roku. Zostały wyposażone w cztery rdzenie, osiem wątków, bazowe taktowanie na poziomie trzy przecinek cztery gigaherca oraz trzy przecinek osiem gigaherca w trybie turbo. Zostały wykonane w trzydziestodwunanometrowym procesie technologicznym, a ich pamięć podręczna wynosi osiem megabajtów. Dodatkowo producent ustalił ich T D P na poziomie dziewięćdziesięciu pięciu watów, a standardowo model dwa tysiące sześćset K otrzymał odblokowany mnożnik, co w późniejszym czasie mam zamiar mocno wykorzystać. Skoro jesteśmy już przy podawaniu specyfikacji C P U, to załatwmy od razu temat prezentacji całej platformy testowej. Procesorem w tym teście będzie Intel Core i siedem dwa tysiące sześćset K osadzony na płycie głównej Asus P osiem P sześćdziesiąt siedem Deluxe. Do kompletu dorzuciłem szesnaście gigabajtów RAMu D D R trzy od Corsaira, dysk S S D na system i gry, sześćset pięćdziesięciowatowy zasilacz Cooler Master oraz trzysta sześćdziesiąt milimetrowe A I O tego samego producenta. Wszystko zamknąłem w przewiewnej obudowie Cruxtea, którą dodatkowo wyposażyłem w komplet wentylatorów R G B. Ale to nie koniec, bo do zaprezentowania została mi jeszcze karta graficzna. Tutaj do tematu musiałem podejść trochę inaczej, ponieważ obawiałem się, że mój R X pięćset osiemdziesiąt może się okazać wąskim gardłem w niektórych testowanych tytułach. Na szczęście z pomocą przyszła mi firma Inno trzy D, która podesłała mi do tego testu swój model R T X trzydzieści siedemdziesiąt Ti. Solidna metalowa obudowa, trzy dziewięćdziesięciomilimetrowe wentylatory i ośmiogigabajtowa pamięć typu G D D R sześć X z całą pewnością wystarczą do przetestowania naszej siódemki. Na tym etapie warto również poruszyć temat opłacalności kupna i siódemki, która jest zależna od wielu czynników. Jeśli mamy tutaj na myśli składanie komputera od podstaw, to nie ma to najmniejszego sensu. Za najtańszą opcję procesor, płyta i szesnaście giga ramu przyjdzie nam zapłacić w zależności od ofert w okolicach od siedmiuset do nawet tysiąca złotych. A to już jest niebezpiecznie blisko ceny, za którą możemy złożyć nową platformę, bazując na częściach z gwarancją. Przykładowo taka i trójka dziesięć tysięcy sto F osadzona na płycie B pięćset sześćdziesiąt i szesnastoma gigabajtami ramu D D R cztery. Po pierwsze, taki zestaw jest nowy, a po drugie bezproblemowo przegania swojego jedenastoletniego brata w większości zastosowań z grami włącznie. Ale z drugiej strony, jeśli posiadamy już jakiegoś swojego peceta, któremu poza słabym procesorem niczego nie brakuje, to taki upgrade jak najbardziej ma sens. Wszystko jednak rozchodzi się o cenę. Standardowe oferty i siódemek bez możliwości podkręcania zaczynają się od stu pięćdziesięciu złotych, choć zdarzają się aukcje z modelami o pięćdziesiąt złotych tańszymi. Jeśli jednak macie lepszą płytę główną i wiecie, że wykorzystacie potencjał i siódemki z literką K, to za taki egzemplarz przyjdzie Wam zapłacić od stu osiemdziesięciu do nawet dwustu pięćdziesięciu złotych. Więc jak sami widzicie, punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. Ale wśród widzów tego odcinka znajdą się pewnie osoby, które nie mają zamiaru upgrade'ować swojego peceta o wyżej wymieniony procesor, a jedynie są ciekawe, co potrafi taka jedenastoletnia i siódemka. Testy, do których teraz przejdę, wykonałem w dwóch wariantach. Pierwszy z nich pokazuje czystą wydajność tytułowego modelu dwa tysiące sześćset. W drugim scenariuszu natomiast pokusiłem się o podkręcanie modelu dwa tysiące sześćset K, czego efektem jest wynik stabilnych czterech i ośmiu dziesiątych gigaherca. Na start popularny program Cinematcher dwadzieścia, w którym nasza fabryczna i siódemka uzyskuje tysiąc trzysta dwadzieścia cztery punkty w teście ogólnym i tylko dwieście sześćdziesiąt trzy punkty w teście pojedynczego rdzenia. Podkręcenie modelu dwa tysiące sześćset K dało mu niezłego kopa, dzięki czemu odnotowujemy wyniki na poziomie tysiąca siedmiuset czterdziestu trzech i trzystu pięćdziesięciu pięciu punktów. Drugi test odnosi się do określenia wydajności całego peceta. Tutaj tandem i siódemki dwa tysiące sześćset z R T X-em trzydzieści siedemdziesiąt Ti wykręca wynik prawie siedemnastu i pół tysiąca punktów. Podbicie zegarów w modelu dwa tysiące sześćset K skutkuje przyrostem do okolic dwudziestu jeden tysięcy ośmiuset pięćdziesięciu punktów. Od tej strony cały zestaw prezentuje się bardzo obiecująco. Przejdźmy teraz do gier. Na start coś bardziej wymagającego, a mianowicie Red Dead dwa. Rozdzielczość Full H D, grafika ustawiona na najwyższą z możliwych i przedział klatkowy między pięćdziesiąt osiem a nawet sto sześć F P S ów. Mowa tu oczywiście o stokowym modelu i siedem dwa tysiące sześćset K. Jego podkręcenie natomiast skutkuje wzrostem średniego F P S do poziomu dziewięćdziesięciu ośmiu klatek z parametrem jeden procent low w okolicach sześćdziesięciu czterech F P S ów. Następną grą w kolejce jest Wiedźmin trzy. Ponownie rozdzielczość tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt pikseli, grafika ustawiona na Uber i w Novigradzie nasz zestaw generuje średnio sto trzy klatki bez O C i okolice stu dwunastu F P S ów po podkręceniu i siódemki. Patrząc chociażby na parametr jeden procent low, można stwierdzić, że oba warianty procesorów bezproblemowo dają sobie tutaj radę. Niestety nie można tego powiedzieć o Battlefieldzie dwa tysiące czterdzieści dwa. tysiąc osiemdziesiąt p, grafika ultra, mapa na stu dwudziestu graczy i praktycznie niegrywalny gameplay z średnimi trzydziestoma klatkami na sekundę. Drugi wariant z podkręconą i siódemką wypada trochę lepiej, ale nadal daleko mu do ideału. No, chyba że satysfakcjonuje Was gra z licznymi spadkami klatek.
Był wielki zawód, to teraz pora na odbicie się od dna. Minecraft, rozdzielczość Full H D, grafika dokładna i chunki ustawione na dwanaście. Niezależnie od tego, czy będziemy operować na stokowym procesorze, czy też na podkręconym modelu dwa tysiące sześćset K, średnia ilość klatek w okolicach trzystu F P S ów dostarczy nam przyjemnej rozrywki. Kolejna gra w tym zestawieniu to Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Ponownie rozdzielczość tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt pikseli i grafika ustawiona na ultra. W tym tytule zarówno model i siedem dwa tysiące sześćset, jak i dwa tysiące sześćset K potrafią wygenerować satysfakcjonującą liczbę klatek. Nie oznacza to jednak, że z wyniku można być zadowolonym. Co prawda średni F P S oscyluje w okolicach sześćdziesięciu dziewięciu i osiemdziesięciu dziewięciu klatek, ale statystyki użycia podzespołów dają nam jasno do zrozumienia, że wymieniając procesor na wydajniejszy, przestaniemy ograniczać nasze G P U. Forza Horizon pięć słynie z tego, że bardzo dobrze działa na słabszych komputerach. Nie inaczej jest w przypadku tego jedenastoletniego procesora. Full H D, grafika wysoka i przyzwoity framerate w okolicach osiemdziesięciu czterech klatek dla i siedem dwa tysiące sześćset i stu jeden F P S ów dla podkręconego modelu dwa tysiące sześćset K. W tym zestawieniu również nie mogło zabraknąć C S G O, chociaż wynik tego testu będzie dla niektórych oczywisty. Standardowo rozdzielczość Full H D, ustawienia graficzne niskie i na mapie Dust dwa w oficjalnym deathmatchu nasza stokowa i siedem uzyskuje od stu dwunastu do maksymalnie trzystu trzydziestu siedmiu F P S ów. Po O C wyniki drastycznie się zmieniają i wynoszą kolejno sto siedemdziesiąt trzy klatki minimum i aż czterysta dwadzieścia pięć F P S ów max. Ostatnią grą w tym zestawieniu jest Far Cry sześć w rozdziałce tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt pikseli i z grafiką ustawioną na ultra. Tutaj wbudowany w grę benchmark określił średnią wydajność zestawu w okolicach siedemdziesięciu jeden F P S ów bez O C i osiemdziesięciu siedmiu klatek po podkręceniu i siedem dwa tysiące sześćset K. Pora na podsumowanie. Wyniki, jakie uzyskałem w testowanych grach, w większości były zadowalające, choć nigdy nie dorównamy wydajnościowo współczesnym jednostkom Intela. Mowa tutaj zarówno o fabrycznym modelu dwa tysiące sześćset, jak i tym mocno podkręconym dwa tysiące sześćset K. Słaby pojedynczy rdzeń, kiepska wydajność energetyczna w porównaniu do osiągów, czy też droga w zakupie platforma L G A jedenaście pięćdziesiąt pięć skreślają te procesory, jeśli chodzi o budowanie komputera od podstaw. Z drugiej jednak strony, jeśli planujecie symboliczny upgrade komputera bazując jedynie na wymianie procesora i zdecydujecie się na któryś z testowanych dzisiaj modeli, to nie będziecie mieli większych powodów do narzekania. Oczywiście pod warunkiem, że pozostałe elementy waszego peceta nie będą stanowić wąskiego gardła. W takim przypadku bezproblemowo zagracie zarówno w bardziej wymagające kilkuletnie tytuły, jak i pobawicie się w grach e-sportowych, zachowując bardzo przyzwoitą płynność. A jeśli chodzi o mnie, to zakończę to podsumowanie moimi przemyśleniami. Budowanie komputera od podstaw bazując na testowanym dzisiaj procesorze? Zdecydowanie nie. Budowanie komputera z okazji bazując na testowanym dzisiaj procesorze? Jak najbardziej. Upgrade komputera wykorzystując do tego jeden z testowanych dzisiaj procesorów? Zdecydowanie tak, pod warunkiem, że pozostała część zestawu dotrzyma mu kroku.
I to by było wszystko, co dla Was dzisiaj przygotowałem. Standardowo dajcie znać, co myślicie o testowanym dzisiaj procesorze i napiszcie mi proszę, jakie C P U siedzi w Waszych komputerach. I pamiętaj, jeśli handlarz gotowcami próbuje w opisie komputera przekonać Cię do tego, że i siedem dwa tysiące sześćset zapewni Ci najlepszą płynność w najnowszych grach, to najzwyczajniej w świecie robi Cię w... Cześć!
I don't wanna see your face. Yeah, what the hell? So why don't we stay out till the morning light? 'Cause